Za nami kolejna kolejka Ekstraklasy, może jeszcze nie cała, będą zaległości do odrabiania poprzez finał Pucharu Polski. Kilka drużyn miało wolne, ale kilka w tej rundzie, w tej kolejce się po prostu pokazało jak z najgorszej strony. Tutaj bardziej mówię o zespołach, które od pewnego czasu, od dwóch, trzech kolejek i pewnie tak do końca sezonu nie mają już o co grać, już się utrzymały. Niektórzy wiedzą, że ich trener nie będzie kontynuował, to jak w przypadku Wukowicza w Gliwicach. No i postanowiły sobie na boiska tylko ewentualnie w weekendy wychodzić. Dotyczy to tak Cracovii, od pewnego czasu Widzewa, Górnika Zabrze, Piasta. Pewnie za chwileczkę będziemy mówili o Motorze, GKS-ie, oni się nie zaprezentowali w tej kolejce jeszcze. No i tak można powiedzieć, że mamy środek tabeli taki już dosyć bezpieczny, plus Radomiak też oczywiście. Mamy taki już środek bezpieczny, który się utrzymał, o europejskie puchary nie walczy, niektórzy trenerzy nie zostaną w pracy, piłkarze też pewnie już niektórzy wiedzą, że kontrakty nie zostaną przedłużone. No i taka zabawa po prostu na boiskach ekstraklasowych. No, mnie się nie podoba, bo tak jak tydzień temu miałem paździerzowate widowisko, pseudowidowisko w Zabrzu, Górnik Widzew, tak teraz doczekałem takiego meczu w Gliwicach Piast Radomiak. No jeżeli już naprawdę o nic nie gracie, to przynajmniej zróbcie coś dla tych kibiców, którzy przychodzą w tą majówkę, przyszli na te stadiony i pokażcie cokolwiek. Ja rozumiem, że nie macie za wiele umiejętności, no ale przynajmniej dajcie z siebie <clears throat> coś, co może, nie wiem, oddajcie celny strzał od czasu do czasu, to też warto, czasami komentatorzy pochwalą. Zagrajcie z pierwszej piłki, jedną, dwie, trzy akcje. A tu mamy do czynienia z drużynami, które tak naprawdę już sobie odpuściły sezon, już swoje zrobiły. To też jest taki pstryczek w nos do tego powiększania ekstraklasy. Nie dość, że ją powiększono, to dostaliśmy jeszcze niepotrzebnie <clears throat> cztery drużyny, dwie drużyny więcej, czyli sporo tych meczów i tak będziemy cierpieli jeszcze przez te 3-4 kolejki do końca rozgrywek. Tylko pytanie po co? Widać jedno, u nas jest założenie w ekstraklasie jest jedyne. Większość drużyn, warunkiem dla nich jest bytowanie i zarabianie przez tych piłkarzy dobrych pieniędzy jak na nasze warunki w polskiej ekstraklasie. Tu przede wszystkim też mówię o obcokrajowcach, których jest mnóstwo. Tylko i wyłącznie do jednej rzeczy. Jak najszybciej się utrzymać. Klub jest szczęśliwy, klub jest zadowolony, nie spadł. Dalej będzie miał dotacje albo z miasta, albo przychody z Kanału Plus.
I co więcej robić? A to, że to jest 32, 30 kolejka, czy 28 już była, niektóre drużyny dały sobie spokój. Tu nic nie trzeba na siłę grać, żadnych 34 kolejek. 28 wystarczyło do utrzymania, kończymy sezon. O właśnie, kończymy sezon, no tak, ale trzeba piłkarzom płacić, którym się w ogóle nie chce. Następne kolejek 6. Bilety od kibiców chcecie na te kolejne kolejki, żeby przychodzili na stadion, płacili, no bo wam się ta kasa przyda. <laughs> Ale ci kibice nie mają nic w zamian, po prostu mają wielki jeden paździerz i bez względu na to, czy ten mecz się odbywa o 12:15, 14:45, 17:30 czy o 20:00, czy 20:30. Tu godzina nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie piątek, czy poniedziałek, też nie ma znaczenia.
Jest niedziela, 17. Pogoda też nie dopisuje.
Po prostu już większość klubów Ekstraklasy sobie dała spokój z grą w piłkę nożną. Przez cały sezon oczywiście też nie było za wesoło <clears throat> z tym poziomem w przypadku tych drużyn, które wymieniłem. No ale już końcówka to już jest lekkie przegięcie pały. Tego już się po prostu czasami nie da wytrzymać przed monitorem. No ale jeszcze pociągniemy te <clears throat> trzy kolejki do końca maja, albo prawie do końca maja i będziemy szczęśliwi, że dostaniemy przynajmniej 2 miesiące wolnego od tych pseudo kopaczy. Jeżeli chodzi o wolne do końca maja, też wysłałbym całą ekipę sędziowską z meczu Stal Mielec Raków Częstochowa. Sędzia Gryckiewicz plus jego kompanii, którzy pomagali mu w sędziowaniu tego spotkania, powinni dostać bardzo długą majówkę, czyli do końca sezonu. Cały maj. Niech sobie odpoczywają za to, co zrobili przy pierwszym golu dla Rakowa Częstochowa. Tydzień temu wspominałem coś na temat, będziemy się przyglądać sędziom, jeżeli chodzi o ten wyścig o tytuł mistrzowski i ewentualnie też o te drużyny, które walczą obydwie w Ekstraklasie. No i niestety <laughs> pierwsza kolejka, pierwszy mecz, drużyna walcząca o utrzymanie zostaje skrzywdzona, a nawet powiedział przekręcona przez sędziego Gryckiewicza i całą jego ekipę w meczu z Rakowem Częstochowa, który walczy z Lechem Poznań o tytuł mistrzowski. No, tak ewidentnego spalonego i uznać bramkę, że to ja już sobie nie wyobrażam, żeby nie odgwizdać. Kiedyś można było tego nie robić, bo nie zauważyć sędzia asystent, sędzia główny, nie było waru, no to wtedy można było wszystko robić. No ale dzisiaj mieliśmy tyle czasu na sprawdzenie takiej sytuacji i nie być pewny do tego, że to jest offside, że tutaj bramkarz jest zasłaniany przez zawodnika Rakowa i on tutaj nie ma prawa niczegokolwiek zrobić, interweniować. I tutaj sędziowie nie zauważyli żadnego błędu. No cóż, pewnie w Poznaniu są wkurzeni i wcale im się nie dziwię, bo nikt nie powiedział, że gdyby ten gol został anulowany, a powinien, czy Raków by to spotkanie wygrał. Miał przewagę, no ale męczył się z tym strzeleniem pierwszego gola. Czyli co, najłatwiej jest strzelić gola, który nie powinien być uznane, a później już łatwiej jest dobić rywala i strzelić na 2-0. No pewnie, że tak. No ten pierwszy był najważniejszy, a ten pierwszy wpadł niezgodnie z zasadami gry w piłkę nożną, czyli z offside'u, którego nie powinno, po prostu sędziowie nie powinni nie zauważyć. Wszyscy, cała ekipa majówka, wyjazd do końca sezonu i zastanowić się, co w następnym, chociaż bez znaczenia, bo gdybyśmy mieli ich wysłać znowu na boiska pierwszoligowe, to prawdopodobnie tego na boiskach pierwszoligowych nie zobaczą. No dłuższa kara powinna ich czekać, ale to najważniejsza do końca sezonu, żeby nie przeszkadzali, bo nawet nie chciałbym ich wysyłać na mecze o Pietruszkę, bo powiedzmy sobie szczerze, nikogo nie muszą krzywdzić <clears throat> swoją słabością i tym, że nie wiedzą albo nie znają zasad, jeżeli chodzi o przepisy sędziowskie. Tu jest ewidentny offside i drużyna została skrzywdzona. Ja tu mówię o Stali Mielec. Stal Mielec może teraz mieć tak pretensje do siebie, że przez cały sezon wyglądała jak wyglądała, że nie potrafi się w Ekstraklasie utrzymać, przynajmniej na ten moment jeszcze. No ale zawsze ten punkt z Rakowem byłby bardzo ważny, bo nie tak dawno Puszcza Niepołomice, która jest przed Stalą Mielec, zdobyła punkt właśnie w meczu z Rakowem na własnym boisku. W Poznaniu wkurzeni po fantastycznym, kapitalnym meczu, według mnie najlepszym w wykonaniu jakiejkolwiek drużyny w tym sezonie. 8 bramek, gra na takim poziomie, no powoduje, że to wkurzenie jeszcze musi być większe, tak? Bo oni nawet, biorąc pod uwagę, że za tydzień przyjeżdżają na Łazienkowską, <laughs> nie mogą się spodziewać tutaj czegokolwiek innego niż powtórki gry swojej drużyny. Chociaż na wyjazdach Lechowi i wielokrotnie już w tym sezonie <clears throat> wytykaliśmy palcami, że to jest taka drużyna, która później w kapitalnym meczu potrafi coś zawalić, biorąc pod uwagę, że przyjeżdża na Łazienkowską. Ale też nie chciałbym, żeby cały czas przy każdej kolejce, bo następna kolejka naprawdę będzie bardzo ważna dla wielu zespołów. No te mecze Raków, Jagiellonia, Legia Lech, one mogą zadecydować o rozdzieleniu poszczególnych miejsc, a pewnie przyznaniu też, kto wie, czy i tytułu Mistrza Polski. Niech będą bohaterami piłkarze, trenerzy, a nie sędziowie. Sędzia jak ma podjąć decyzję i ten VAR ma trwać 20 minut w tych meczach, niech on trwa 20 minut. Od tego jest VAR i ten czas doliczany, że można doliczyć 20 minut, ale niech to będzie. Jak nie wiecie, co macie zrobić, zadzwońcie do szefa sędziów, swojego przełożonego. Może on wam wyjaśni, czym jest spalone, a czym nie jest. Chociaż też wielokrotnie miałem wątpliwości, czy pan Mikulski dałby w tej sytuacji sobie radę. Także zbliżamy się do końca rozgrywek, będzie wesoło, będzie ciekawie. Ale też ostrzegam, te drużyny, które spadną z ekstraklasy, ta drużyna, która nie zdobędzie tytułu mistrzowskiego na finiszu, a już zostały dwie w grze, to pamiętajcie, że błędy sędziowskie są I na jedną, i na drugą stronę mniej więcej tak podzielone. Na niekorzyść i na korzyść. To nie jest, to jest cały sezon, który ktoś zawalił, gdzie szukajcie winnych wśród własnych piłkarzy, trenerów, gdzie zawaliliście kilka spotkań, które nie pozwoliły wam zdobyć tytułu mistrzowskiego, a zdobył je rywal. Ale tak mówię, nie chciałbym, żeby tymi bohaterami zostawali sędziowie na koniec tego sezonu, antybohaterami. Ale coś mi się wydaje, że to jest dopiero początek tych sensacji. Jest za dużo spotkań. No tak jak wspomniałem, <laughs> jeszcze mamy mecze Puszcza Stal Mielec, też w przyszłej kolejce. Wyobraźmy sobie dwie drużyny, które jeszcze liczą na jakieś utrzymanie. Jeszcze na koniec mamy Jagiellonia Pogoń. Może być o trzecie miejsce, czyli o puchary. Mamy jeszcze taki mecz jak Puszcza Śląsk. Na co mam czekać? Będziemy wszyscy patrzeć na to, jak ci sędziowie wiecznie ewentualnie powiedzą, no nie, no coś tutaj co, będą przepraszali? No nie, nie mogą przepraszać. Mają brać VAR jak najdłużej trwający, niech dzwonią do szefa, do znajomych sędziów i niech podejmą normalnie decyzję, ale prawidłową. Bo jeżeli mają to robić tylko i wyłącznie w ten sposób, co zrobił sędzia Gryckiewicz w meczu Stal Mielec Raków Częstochowa, to sam się zastanawiam, czy to nie zostało podarowane 3 punkty dla Rakowa w pewnym momencie. Bo drugiej bramki nie biorę pod uwagę, dopóki nie padnie pierwsza. A tutaj już łatwiejsze spotkanie było do rozegrania.